Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a dzisiaj, e, no w sumie zależy, jak na to patrzeć, bo to jest nagrywane na zapas, ponieważ nie będzie mnie przez jakiś czas i nie będę miał jak nagrywać. E, ale dzisiaj omawiamy sobie Golden Frieza, e, banerówkę z rocznicy, więc e, więc, że tutaj świetnie się wszystko ułożyło. E, wziąłem sobie Cauliflę z prostego powodu. Ma gwarantowany dodge na Universe Survival Saga albo właśnie mm, Pure Saiyans. Więc y, wydaje mi się to całkiem spoko opcją. Jeżeli chodzi o tego Freezę, to teraz na pewno mogę powiedzieć bezproblemowo o liderach dwieście procent. Mianowicie nowy Int Broly L R K, Broly Tech L R K, Carnival, Broly z rocznicy, w dodatku jest Metal Cooler, po prostu Cooler, L R K z W W C innego, Hirudegarn i Kale A G L, więc to kilka opcji ma. W tych nowych teamach z Brolasem myślę, że będzie całkiem spoko, tylko że on jest y, supportem tylko dla Super Bosses, więc bardziej pod y, team z Brolim, bo w sumie wyszedł razem z nim i nie ma się co dziwić. Mm, no i dobra. Frieza ma tutaj całkiem spoko kita. Mm, wziąłem eksperymentalnie tą walkę, bo w sumie nie pamiętam, jak to przechodziłem. E, ostatnio jak na to patrzyłem, to chyba testowałem Int S S J cztery małpę, więc troszkę inaczej to to wygląda. I teraz mam nadzieję, że nas nie zawiedzie Broly Trio, w sensie Broly Trio, no, Broly Chilla i Lemo, wiadomo, o co chodzi. E, Okej, additional super, znowu nie umiem wymawiać tego słowa. No i dobra, w następnej rotacji już będziemy mieć dzisiaj omawianą kartę. E, Okej, jakiś dodge, okej, siady jeden. Okej, mamy Cellmaxa w rotacji, mamy Freezę w rotacji, <clears throat> powinno być całkiem git. E, no i dobra, przejdźmy już do omawiania Freezy. Jego leader skill to jest Super Bosses Gifted Warriors, Ki plus trzy, staty sto trzydzieści procent, standardowo jak na banerówkę. Jeśli chodzi o Super Attack Effect, to ma pięćdziesiąt procent szansy na stuna i pięćdziesiąt procent attack def, więc nice.
E, jeżeli chodzi o pasywkę, to tak, atak sto sześćdziesiąt procent, def sto trzydzieści procent, robi kryt. E, może muszę sobie to przeczytać prawidłowo. Robi kryt i dodatkowy atak sto sześćdziesiąt procent, def sto trzydzieści procent na trzy tury po otrzymaniu albo zrobieniu, po otrzymaniu ataku albo zrobieniu uniku. O. Redukcja obrażeń sześćdziesiąt procent na jedną turę od wejścia postaci, redukcja obrażeń pięćdziesiąt procent z trzema albo więcej zebranymi orbami, startując od następnej tury. I redukcja obrażeń czterdzieści procent z trzema albo więcej zebranymi orbami, startując od piątej tury, więc chcemy dawać temu Freezie orby, trzy, no, te trzy, żeby miał. Yy, oprócz tego dodatkowa redukcja obrażeń dwadzieścia procent, jeżeli jest inna postać Super Bosses w tej samej rotacji. No i daje supporta Super Bosses, e, Ki plus dwa, atak sześćdziesiąt procent, def trzydzieści procent, linki dziesiątka, build głównie dodge polecam. E, więc no, e, chwilę, ja cię mam... Na ilu procentach cię mam? Na pięćdziesiąt pięć? pięćdziesiąt pięć, okej. Wydawało mi się, że byłaby opcja na duplikat. No to dobra. Mm, mógłbym zrobić w ten sposób, ale chcę zobaczyć, jak się sprawdzi Frieza w pierwszym slocie. Z Cellmaxem ma tylko Fierce Battle i tutaj z Brolasem ma jeszcze Prodigies i Shocking Speed, bo ogólnie linki ma bardzo, no, typowe jak na y, ten Wicked Bloodline kategorię. No i właśnie inne freezery, coolery to są najbardziej, najlepiej linkowane się postacie z tą kartą, tylko że no nie wiem, kogo bym mógł wpakować, żeby to miało większy sens. No i dobra, mamy tutaj superkę, nie zrobiłem wcześniej ataku, bez dodge'a i uwaga, uwaga, dwadzieścia dwa koła. Moim zdaniem jest to nie najgorszy wynik. W sumie zerknę sobie na szybko, jak wygląda damage w tym evencie, bo nie chcę robić długich filmików, chcę nagrać sporo filmików na zapas, żeby było cokolwiek na kanale przez tą moją nieobecność. Dobra, wezmę sobie challenge. I tutaj zjadę sobie na dół. Universe Survival Saga, tutaj myk, pierwszy stage. No ta faza robi półtora miliona damage'a. Po superce na pewno by było double digits. Bez jakiegokolwiek problemu. No i dobra. Następna faza jest fizyczna i w sumie też dlatego wziąłem Freezę na ten event, bo jestem ciekawy, jak sobie poradzi bez przewagi typu. Z Cellmaxem w pierwszym slocie powinniśmy sobie dać radę. Roshi akurat ma naprawdę niezły damage, jak tak patrzeć, ale da się go sealować i zmniejszać defa. No ale akurat postaci, która tutaj sealuje, nie mam. Ten Freeza nie sealuje. A, nikt nie sealuje. Dobra. W sumie mogę chyba w ten sposób zrobić.
Bo chcę mieć po prostu taką pewność, że y, przeżyję i tak dalej, y, że dotrę do kolejnej fazy, bo już trochę damage'a dostałem przez nasze ukochaną, y, naszą ukochaną kartę y, typu fizycznego Extreme y, z Brolim, Chilla i Lemo. Okej. Dobra, Black tutaj. O właśnie, jeszcze domaina bym odpalił, jeśli by się udało. Okej. Kalifla tutaj na ten event była całkiem fajnym wyborem. I w sumie Blacka też powinienem nagrać showcase, ale mam już taką tycią listę filmików, które chciałbym nagrać i chciałbym, żeby tak się wcisnąć w piętnastu minutach, bo jeszcze mam kilka rzeczy do roboty, muszę się chociażby spakować na wyjazd, więc no. Okej, Broly tutaj e, porobi sobie superki. Nie mam się o co martwić. E, czy jest ktoś, kto się fajnie linkuje z tym Freezą, żeby to miało sens? Na pierwszy rzut oka, z tego co widzę, to nie. Niestety nie. Okej. Brolas tutaj jak zwykle fala super ataków. Ja się napiję kawy. Jeżeli coś jecie, pijecie, to smacznego. I powinno być git. Dobra. <clears throat> No, przedłuża się ta walka. Niestety brak przewagi typu i brak krytów y, robi swoje. Mhm, dobra. Y, mam Active Skilla Cellmaxa, ale ja tego nie chcę robić. Ale mogę zrobić w ten sposób w sumie. Mm, wpakuję sobie te, te fizyczne orby do Cellmaxa. Pakuję sobie te dwa... No właśnie, nie zebrałem tych trzech orbów, a wcześniej sam o nich mówiłem, brawo ja. E, no ale i tak powinien dać sobie jakoś radę. Mm, Okej. Tutaj Cellmax się nastakuje, w następnej fazie powinien sobie dać elegancko radę. Superka w tym slocie nas zestunuje, więc nie będę miał damage'a od właśnie Cellmaxa. No ale dobra, wszystkie potrzebne hity oberwał. Freeza za cztery i trzy. No, okej. No tutaj właśnie oberwał, bo nie miał żadnej redukcji. Mhm, dobra. Pyk. No i tutaj Broly trzy i Lemo. Yy, przynajmniej coś zrobili. Będą mieć tego dodge'a. Okej. Yep. Yep. No i dobra. E, mogę aktywować domaina i w sumie... I w sumie to zrobię, bo następna tura powinna być całkiem okej. E, dobra, także poleci sobie ten active skill.
神の怒りの強さがいかほどのものなのか、この身に刻み込め。
Ok, mamy już aktywowane, aktywowanego domaina Goku Blacka. I uwaga, uwaga, pięknie. O, fiu, okej. Dobra, wpakuję tobie te orby, to nie ma już teraz znaczenia, bo i tak Goku Black wykończy tą fazę. Dużo Rainbow Orbów i tak dalej, to na luzie. No i dobra. E, kurde, dalej jestem zadowolony, że wpakowałem sobie e, właśnie Kaliflę. Dziękuję. A, gwarantowany dodge, to jest coś, co lubię. A, jeszcze ty masz lower def, nice. To się przydasz na następną fazę, ponieważ, tak jak wspominałem wcześniej, można tam zmniejszać defa. Okej, dobra, za niecałe trzy miliony, ale to Goku Black. On jeszcze się rozkręca. Wyleciało mi z głowy, że on ma takiego skilla, że może zmniejszać defa. Okej, spoko. Podoba mi się to. A i jeszcze. Okej, additional normal. I witamy w następnej fazie. W następnej fazie... Mm, mógłbym użyć active skilla yy, Cellmaxa, ale tego nie chcę robić. Yy, I tutaj jest właśnie taki problem z tym Freezą, bo nie mam tego hita. Yy, z tego co pamiętam, tak? Mhm. Dobra, więc tutaj ta defensywa będzie mniejsza. Niestety, no ale spróbujemy, spróbujemy. Jak siądzie dodge, to super. Będę zadowolony. Okej, Cellmax tutaj sobie poradzi. Mam nadzieję, że go nie wykończy, bo chciałbym zobaczyć, jak sobie Freeza jednak poradzi. Okej, dobra. Dało radę ładnie. No i jak widać, bez tego boosta damage jest zdecydowanie mniejszy i trzeba pamiętać, że defensywa też. E, I o tym się przekonamy, dwieście pięćdziesiąt koła i double digits. No właśnie. E, ten hit robi masakryczną różnicę. E, nie będę go pakować na jeszcze jakiś event, tylko takie, tak jak mówiłem, seria krótkich showcase'ów powinna być całkiem okej pomysłem. Bo co ja będę robić za każdym razem pół godziny materiału jak z Blue Boysami? Nie, co ja będę się mordować.
Ale mógłbym wpakować w teorii na inny event, no ale tutaj można było zauważyć, że wtedy superkę przeżył, tutaj z normala miał problemy, superki akurat nie miał okazji wykończyć. Okej. No akurat tak się złożyło, że cała rotacja jest troszkę psuta. Okej, ty będziesz miał wtedy dwa orby, dwa orby, to pakuję tobie te. E, I te... A, bez znaczenia, tu i tu są dwa orby, więc... Chyba. No nie wiem. Jeszcze w następnej rotacji się uda? Maybe? Nie, Black powinien wykończyć. Bo Broly, Sheila i Lemo tutaj mają naprawdę duży damage. A chociaż... Hmm, no zobaczymy. Może jeszcze się skuszę na krótki fragment. Wezmę sobie itemek ze scouterem czy coś i zobaczę wtedy. Chyba że rzeczywiście tutaj ten Black go nie ubije. Ma dwa Rainbow Orby zebrane, więc tych additionali nie będzie aż tak dużo, jak to y, bywało. Okej. No i... <clears throat> Oj, przepraszam. Zapiałem masakrycznie. E, no i kawa mi się skończyła. Okej. Chyba się uda. Chyba się uda. To wpakuję w następnej rotacji w szalony sposób Freeze na pierwszy slot. Full H P jest, więc sprawdźmy to. No i wpakuję już sobie tutaj e, Brolasa obok Freezy, żeby było troszkę lepiej. Widać trzysta koła. Z domainem Active Skilla Cellmaxa dalej nie będę korzystać, ponieważ to ma być pokazanie Freezy. No i dobra, zobaczymy. No. sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt przed superką. No. A ile normale biją? Mm, w tej walce? Bo superka dwa i pół. No, chwilę. No i w sumie już nie muszę pokazywać. To by było na tyle. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Wyciszę sobie dałwane, bo prawa autorskie. E, pamiętajcie, Discord, subskrypcja, łapeczka. No i tyle. Do następnego i nara, era.